Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry w schronisku dla bezdomnych w Koleczkowie. Dzisiaj spotkaliśmy się z grupą wybranych seniorów, którzy może przedstawię tak po kolei. To jest pan Janek, pan Marek, pan Józef, pan Medard i z tej strony mamy pana Roberta, naszego lektora.
Marek.
Za chwilę się okaże, jakie ma tutaj wyjątkowe zadanie pan Robert na dzisiejszym spotkaniu. Chciałabym, panowie, porozmawiać o czymś, co jest bardzo ważne dla każdego z nas. W zasadzie tak ważne, że większość ludzi, jak składa sobie jakiekolwiek życzenia, to od tego tematu zaczyna właśnie te życzenia. Jak, jak panowie by chcieli komuś złożyć coś, jakieś dobre życzenia, to od czego panowie zaczynają? Jak by panowie powiedzieli?
Od standardzika.
Czyli?
Czyli na zdrowie, moim zdaniem, tak powinno to brzmieć.
Tak, czyli
O, o które trzeba dbać, szanować od chłopczyka, który ma roczek, do późnej, późnej, późnej starości.
bardzo dziękuję, że pan to mówi i wprowadził pan w ten sposób pięknie temat, którym się dzisiaj zajmiemy, czyli temat zdrowia.
Bardzo proszę.
Jak dbać o zdrowie, żeby później rzeczywiście tego nie żałować. Jeden z takich słynniejszych poetów kiedyś napisał ciekawą fraszkę na temat zdrowia, właśnie zatytułowaną Na zdrowie. Był to Jan Kochanowski i od tej fraszki chcielibyśmy zacząć dzisiejsze spotkanie. Panie Robercie, to pana rola. Prosimy nam tutaj wyrecytować, jak najpiękniej pan potrafi.
Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsuje. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic na zdrowie, ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek, wiek młody i dar urody. Miejsca wysokie, władze szerokie dobre są, ale gdy zdrowie wcale. Gdzie nie masz siły i świat niemiły, klejnocie drogi, mój dom ubogi, oddamy Tobie, polubuj sobie.
Brawo, panie Robercie! <laughs> Odkrywamy nowe talenty. Dziękujemy pięknie. Czyli temat zdrowia. To jest ważna sprawa, o której, o którą chciałabym Was zapytać. Nie bez przyczyny są tutaj też osoby, które w ciągu swojego życia utraciły część właśnie tego zdrowia. Poruszacie się panowie na wózkach albo przy kuli czy chodziku.
Jak panowie uważacie, czy sytuacja, która dzisiaj was dotyczy, daje wam jeszcze możliwość, pomimo wszystko, zadbania o wasze zdrowie? Jak byście dzisiaj chcieli dbać o własne zdrowie, żeby żyć, żeby cieszyć się życiem, żeby mieć jeszcze wspaniałą przyszłość? Co jest ważne dzisiaj dla was, żeby to zdrowie utrzymywać w niepogorszonym stanie? Na przykład, co jest ważne?
No moja, moim zdaniem,
Tak, panie Marku?
oczywiście w moim wieku,
Tak?
higiena to jest rzecz podstawowa.
Super. Czyli tu, na tym naszym dzisiaj y, plakacie, gdzie symbolem środka, tak, jest to serce, czyli żeby serce było mocne jak dzwon, żeby nam dopisywało właśnie y, zdrowie, to w tej części napiszemy higiena ciała, tak? Czyli dbanie o to, żeby to ciało było sprawne, tak?
Osobista higiena oczywiście.
Tak. Mhm. Super. Co na to się składa? Oprócz, o, wiadomo, że yy, kąpieli, dbania o, o wygląd, o urodę też swoją, tak? Co jeszcze byśmy tutaj pod, podciągnęli pod tą...
No ja jeszcze chciałem dodać, że nie wystarczy o tym mówić, ale trzeba to robić.
<laughs> Jak najbardziej.
Najważniejsze.
Brawo, panie Józefie, pan zawsze w punkt. Tak, tak.
To jest moje zdanie.
I to jest jakby taka nasza osobista sprawa też, nie? Bo tutaj w tym miejscu, w którym się znajdujemy, w schronisku mamy opiekunów, są osoby, które pomagają nam utrzymywać higienę osobistą, ale chociażby ta nazwa świadczy o tym, że higiena osobista jest naszą właśnie osobistą, indywidualną sprawą, bardzo ważną do tego, żeby czuć się lepiej i żeby inni czuli się z nami lepiej, prawda? No to szukamy jeszcze innych elementów składowych, które pomogą nam to zdrowie e, utrzymywać w dobrej kondycji. Co jeszcze?
No moim zdaniem, też znowu skromnym, znowu trochę dużo mówię.
Proszę mówić.
Dobre jedzenie, zdrowe odżywianie.
Świetnie, czyli tu napiszemy dieta i zdro- w sensie zdrowe odżywianie. Mhm.
Super.
To mogą być warzywa, owoce i tak dalej.
Tak.
To, żeby, żeby leki były do przyjęcia, coś musimy w sobie mieć.
Tak jest. Mhm. Y, mikroelementy i różne inne składniki, witaminy, które nam pomagają jeszcze dobrze się czuć.
Oczywiście, że tak. I wtedy te branie tych tabletek, tych leków i tak dalej, i tak dalej ma sens.
Super.
Bo to na czymś ten organizm musi bazować.
Super. Czyli zdrowe odżywianie. Mówi pan Marek o warzywach, owocach, tak? Ja bym dodała do tego jeszcze y, picie dużej ilości wody, tak? Bo tak jak mówicie, bierzecie duże ilości leków w tym wieku, w którym jesteśmy, żeby się nie odwodnić, tak?
Żeby się nie odwodnić oczywiście.
A co jeszcze w, tych, w tym zdrowym odżywianiu? Na przykład porozmawiajmy o tym, co szkodzi, nie o tym, co pomaga, tylko co szkodzi utrzymywać właśnie taką zdrową dietę. Jakie produkty albo jakieś inne rzeczy, na przykład używki, no znowu wiecie, o czym chcę powiedzieć, szkodzą naszemu zdrowiu.
Używki typu. No to ja to powiem, będzie na pewno banalne. No ale oczywiście wiadomo to od x czasu.
Mhm.
Oczywiście nikotyna psuje, zatruwa cały organizm.
Tak. Tak. Czyli palenie papierosów, tak? No alkohol, który też wiele osób y, może czasem...
No ale my to akurat nie spożywamy i mam nadzieję, że już spożywać nie będziemy.
Już swoje wypiliście, panowie.
Tak można tak powiedzieć.
To się cieszę, że takie mamy wnioski. Okej, a jeszcze chciałam zapytać o inne takie w ogóle ze spiżarni produkty, które uważają panowie za y, no, niewłaściwe w zdrowym odżywianiu. Nie mówię, że zupełnie należy je wykluczać, ale jeżeli byśmy przesadzali zbyt, bar- zbyt mocno, to mogłyby też szkodzić. Inne takie produkty ze, ze spiżarni. To na przykład co jest takie szkodliwe?
Nadmierna ilość słodyczy.
Świetnie, panie Robercie.
Chciałem powiedzieć.
Słodycze, czyli cukier. To jest taki, niektórzy mówią, taka biała śmierć, tak? Zbyt dużo cukru, ale też zbyt dużo soli w potrawach. Cukier przeszkadza na przykład cukrzykom, którzy chorują na ten rodzaj choroby, a sól przeszkadza osobom, które mają kardiologiczne problemy, tak? Okej, myślę, że wyczerpaliśmy temat zdrowego odżywiania, ale pozostały nam jeszcze ze trzy takie elementy. Co jeszcze wpływa na zdrowie? Panie Józefie, pan będzie o tym wiedział na pewno, bo całe życie pan to robił.
Sport.
Tak, brawo! Sport.
A tak naprawdę to taka aktywność, tak? Jakakolwiek, bo na przykład dzisiaj trudno też powiedzieć, że seniorowi, który ma też już swój wiek albo ma ograniczenia innego typu zdrowotne, no da sobie radę z każdym rodzajem sportu. Tak? Nie są sporty wyczynowe i różne, ale wystarczy jakakolwiek aktywność, jakiekolwiek ćwiczenia, nie? Czy panowie biorą udział w tych spotkaniach, gdzie są ćwiczenia proponowane? Zachęcam. Dzisiaj będą też takie właśnie ćwiczenia u nas w schronisku i zachęcam, żeby sobie właśnie wziąć udział. Nawet przyłóżkowo taka aktywność, gdzie się troszeczkę poruszacie, już daje ym, dobre rezultaty. Super. Czyli mamy higienę, sport, zdrowe odżywianie. Jeszcze dwie rzeczy. Troszkę z głową podpowiem, czyli coś tutaj, umysł, jak dbać o...
Ja, jak bym, bym to, ja bym właśnie chciał do tego zmierzał.
Tak?
Samopoczucie, proszę pani.
Mhm. Tak.
Humor bez załamania. Do przodu!
Super. Czyli, <laughs> czyli możemy na przykład to określić takim mianem dobrostan psychiczny, umysłowy.
Aleluja i do przodu, jak to mówią. Oczywiście, że tak.
Co się jeszcze na to składa, na to dobre samopoczucie? Dobrostan. Powiedział Pan humor, czyli uśmiech każdego dnia, ale co jeszcze?
Rozmowy z kolegami.
Poczekajcie, po kolei. Rozmowy z kolegami, Pan Józef?
Do tego potrzebne jest otoczenie przyjazne. Gdyż jak, jak się ma, nie ma się z kim pogadać, nie ma telewizji, nie ma książki, to jest kaplica.
Mhm. Mhm.
To człowiek się psychicznie kańczy.
Czyli tak, czyli dbamy o taką swoją właśnie aktywność.
A jak, jeżeli, jeżeli ma z kim pogadać, ma książkę, ma telewizor, który może sobie ustawić co chce, czy go interesuje polityka, czy sport, czy jakieś tam inne programy, no to, to też jest taka, jakiś trening umysłowy.
Mhm. Aktywność umysłowa.
No to
Tak jak potrzebna jest aktywność fizyczna naszego ciała, tak? Tak potrzebny jest ten trening umysłowy. Pięknie powiedziane, Panie Józefie, naprawdę. Czyli y, dopiszmy sobie jeszcze, tak? Trening umysłowy. Mhm. Niektórzy uwielbiają rozwiązywać krzyżówki, inni czytają książki, tak? Czy rozmowy z kolegami, z przyjaciółmi, nawet powspom- powspominkować sobie można, tak? Swoje jakieś tam sukcesy e, poopowiadać. To wszystko nas nastraja pozytywnie i sprzyja, jest to składowa tego właśnie e, zdrowia, o którym dzisiaj rozmawiamy.
A jeszcze naprzeciwko tutaj mamy taki gabinet po drugiej stronie korytarza. To ta ostatnia część jakby dotyczy tego. Co to jest za gabinet?
Magazynowy?
Nie, <laughs> kawałek dalej.
Nie.
Lekarski?
Tak, medyczny. Czyli jak tutaj medycyna może nam pomóc e, zadbać również o zdrowie? Czy warto chodzić do lekarzy? Jak panowie z dzisiejszej perspektywy to oceniają? Czy robienie profilaktycznych badań, czy odwiedzanie lekarzy w młodym wieku w ogóle ma sens? Czy dopiero jak już zaczynają nam doskwierać problemy, to sobie przypominamy o lekarzach?
No to taka normalka. Jak człowiek zdrowy, a tam ktoś, e, to tam przejdzie. Ja grałem w piłkę, to też.
Tak.
Dopóki mi nogi nie połamali, to grałem. Na treningi chodziłem, bolało, bolało, a to przestało.
A kontuzja miała swoje znaczenie.
A, a to wszystko ma swoje następstwa.
Mhm, rozumiem. Czyli młodym pokoleniom dzisiaj panowie byście powiedzieli?
Jedno przesłanie.
Proszę.
Powiem po sobie.
Mhm.
Jakoś to będzie, a Marek. Boli serduszko, nóżka boli.
Mhm.
Jesteś młody.
Mhm.
Idź do lekarza, młody człowieku.
Tak.
Badaj się. Czy kobieta, czy mężczyzna.
Tak. Super, czyli badania,
Profilaktyczny nawet.
tak jest, profilaktyczne. Wszyscy wiedzą, co to znaczy? Czyli takie wybiegające, tak?
Naprzód.
Naprzód. Chodzi o to, żeby pomyśleć, czy coś właśnie lekarz może dla nas zrobić albo poradzić nam, jak pokierować tym swoim życiem, żeby później za dziesięć dwadzieścia lat no nie obudzić się już z poważnym schorzeniem, nie? Panowie, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Jeszcze na zakończenie można?
Tak, bardzo proszę.
I chciałbym powiedzieć, słuchajcie starszych ludzi zawsze.
Mhm.
Prawie zawsze mają rację na temat zdrowia. Tego nigdy
Mhm. Bo tak jak czytaliśmy na początku, powtórzmy te słowa Jana Kochanowskiego. Szlachetne zdrowie
Nikt się
się nie dowie.
nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz.
Psuje.
Więc to jest mądrość od wieków, życiowa mądrość, którą potwierdzają ludzie, którzy dzisiaj mogą z całym przekonaniem z własnego doświadczenia podpisać się obiema rękoma pod tymi słowami.
Absolutnie.
Dziękuję bardzo.
Też dziękujemy. Dziękujemy.